Czy przedmiot ścisły, jakim jest niewątpliwie fizyka, może być interesująca dla dzieci i młodzieży? Okazuje się, że tak. Taką teorię w praktyce zastosowało małżeństwo nauczycieli fizyki z Prudnika Danuta i Ireneusz Czajkowscy, którzy uważają, że fizyka to nie tylko trudna nauka dla ścisłych umysłów, ale wszystko to, co nas otacza. Państwo Czajkowscy założyli i z powodzeniem prowadzą Centrum Edukacyjne dla Dzieci i Młodzieży.
W czerwcu 2013 roku postanowiliśmy otworzyć firmę poszerzającą ofertę edukacyjną naszego miasta. Ze względu na to, że jesteśmy zaangażowani w wiele projektów unijnych, które dawały możliwość młodzieży głównie, ale też dzieciom realizacji się na gruncie fizyki, nauk przyrodniczych, doświadczeń. Wpadł nam do głowy pomysł, żeby otworzyć takie centrum interaktywne, które współpracuje z wyższymi uczelniami. Mamy nadzieję, że nasza oferta przeprowadzania doświadczeń od dzieci bardzo maleńkich, pięcioletnich do młodzieży starszej przyczyni się do propagowania tego, że nie tylko siedzenie przed komputerem, ale również używanie go w celach naukowych, doświadczeń przeprowadzanych w naszym centrum, rozwijania kreatywności dzieci, zdolności manualnych, no to jest to, do czego powinniśmy dążyć. W naszej ofercie znajdują się działania, które polegają na prowadzeniu doświadczeń dla dzieci małych, tak jak powiedziałam, dzieci w wieku od 5 do 12 lat, są tak zwane zajęcia weekendowe. W ofercie mamy program opracowany przez nas i realizowany, który nazywa się Mały Kopernik. No, wzorowaliśmy się tutaj na Koperniku w Warszawie. No, małe miasto, Mały Kopernik, wiadomo, że skala nie jest tak duża, aczkolwiek udało nam się zgromadzić w naszym centrum szereg ciekawych rzeczy. Jest to projekt zupełnie innowacyjny na terenie naszego miasta i cieszy się coraz większą popularnością. Cieszymy się my również, że rośnie zainteresowanie naszą placówką. Prowadzimy półkolonie, prowadzimy zimowiska, ale również zajęcia weekendowe dla dzieci. Organizujemy kursy przygotowawcze na wyższe uczelnie. No, zamierzamy poszerzać naszą ofertę. Czekamy na możliwość skorzystania z funduszy europejskich. Transza Unii Europejskiej na lata do 2020 roku jeszcze nie została uruchomiona, ale mamy nadzieję, że uda nam się napisać projekt, który będzie mógł również być realizowany dla ludzi starszych. Chcemy otworzyć tutaj punkt takiej nauki praktycznej obsługi komputera dla ludzi, którzy nie mają pojęcia, co to jest Facebook, nie wiedzą, jak włączyć komputer, bardzo często mają opory.
I myślę, że to byłaby też dobra droga, czyli właściwie całe spektrum, od małych dzieci do ludzi starszych i oferta bardzo, bardzo szeroka. W momencie, kiedy wchodziła do szkół reforma oświaty, zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że miejsca dla fizyków głównie, czy przyrodników będzie bardzo mało, bardzo mało godzin. Szukaliśmy możliwości zainwestowania wszystkiego, czego mamy, ale w coś, co kochamy robić i co lubimy i potrafimy robić. No, można było powiedzieć na przykład, że te nasze oszczędności życia przeznaczymy na zakup straganu, ale to nie jest naszą pasją. Naszą pasją są eksperymenty, jest uczenie dzieci, przebywanie z młodzieżą, z dziećmi i myślę, że do tego jesteśmy jak gdyby stworzeni i to jest nasza misja. Krok po kroczku zaczynamy zdobywać sobie zaufanie i rodziców, ale głównie dzieci. Dzieci, które przychodzą do nas, przyszły do nas w czerwcu. Jest taka grupka mała, mała dzieci, która jest właściwie na wszystkich zajęciach, które organizujemy. Są to dzieci, które nie chcą opuszczać nas. Nawet gdyby była taka możliwość, gdyby to centrum mogło być otwarte wieczorami, późnymi wieczorami, mogłyby tutaj nawet nocować, tak jak twierdzą, ponieważ no, stworzyliśmy taki niepowtarzalny klimat, nie tylko jeżeli chodzi o otoczenie, ale również o taką atmosferę rodzinną. Te dzieci nie są przymuszane do żadnych działań, każde właściwie robi to, na co ma ochotę, oczywiście w rozsądnych granicach. Mamy rozplanowany czas na zabawę, na ćwiczenia, zakupiliśmy łuki, sprzęt sportowy, mamy miejsce obok centrum, w którym rozkładamy trampoliny, no i przeplatamy przyjemność, zabawę z nauką, doświadczeniami. I ja muszę powiedzieć tak, że nie tylko polubiły, ale zrobiły olbrzymi postęp. My jesteśmy pedagogami już od wielu lat, od ponad 20 lat i widzimy, jak dzieci po takim cyklu miesięcznym zajęć weekendowych no po prostu robią krok naprzód. I one brylują właściwie w szkole pod względem i manualnym, i wiedzy, i matematyki. My tutaj również zajmujemy się matematyką tych dzieci najmłodszych, tworzymy bryły przestrzenne, tworzymy modele. No i myślę, że te dzieci nie opuszczą nas, że będą z nami bardzo długo, bo jeszcze przed nimi szkoła podstawowa, jeszcze przed nimi gimnazjum, no i potem Studia. Też trzeba ich przygotować do tych egzaminów i myślę, że znajdą tutaj pomoc i wiedzą, do kogo się zwrócić. Program opracowujemy w ten sposób, że planujemy zajęcia miesięczne. Z tym, że jeżeli mówiłam, że są z nami dzieci, które są od początku, te zajęcia nie mogą się powtarzać. Łatwiej byłoby w sensie nakładu pracy, wyszukiwania różnych metod współpracy z dziećmi, przyjmowania grup odrębnych, prawda? Czyli po cyklu następna grupa, następna. Natomiast jeżeli są już dzieci, które chcą z nami być, no to musimy na przykład wymyślać takie zajęcia dotyczące na przykład laboratoriów fizycznych, załóżmy grawitacja, ciśnienie, z tym, że to się poszerza. Czyli robimy część eksperymentów, dokładamy do tego wiedzę teoretyczną, oczywiście w zakresie dostosowanym do wieku dzieci. No i tak systematycznie to poszerzamy. Także każde zajęcia są inne, natomiast program zawiera te najważniejsze działy przyrody otaczającej nas, fizyki, geografii, biologii również. Ale też mamy doświadczenia chemiczne, które też się cieszą bardzo dużą popularnością, bo coś się dymi, coś wybucha. No i łatwo to wykonać, z tym, że trudno to wytłumaczyć takim dzieciom, prawda? A one intuicyjnie doskonale odgadują, o co w tym wszystkim chodzi, chociaż nie mają jeszcze języka ani chemicznego, ani fizycznego, ale powoli wiedzą, co to jest na przykład lepkość, co to jest włoskowatość. Doskonale sobie z tego zdają sprawę. Są zajęcia w terenie, organizujemy wycieczki naukowe. Każdy cykl jak gdyby zajęć jest zakończony wycieczką naukową. Na przykład zabraliśmy ich ostatnio do Złotego Kopalni, do Złotego Stoku. Nasze dzieci brylowały, bo musiały powąchać, dotknąć, zważyć. Inne dzieci tylko stały i patrzyły się. One wiedzą, że one muszą wszystko sprawdzić, wszystko zobaczyć, o wszystkim się przekonać. Ale to nie tylko dalekie wycieczki, to są również wycieczki bliskie. Mamy przecież kamieniołom w Dębowcu. Tam dzieci mają możliwość naprawdę zobaczenia wielkiej dziury, w cudzysłowie, w ziemi, ale też przywozimy minerały. Mamy możliwość analizy tych minerałów, pooglądania pod mikroskopami. No i udało nam się kilka takich bryłek złota, no niewielkich, ale jeżeli mikroskop ma powiększenie 200-krotne, no to ta bryłka wygląda okazale. No i dzieci naprawdę czasami chcą wydłubywać śrubokrętem, ale wiedzą, że mogą coś tam dostrzec. To jest również cykl wypraw na Górę Świętej Anny. Tam jest możliwość znowu popatrzenia wstecz na skały osadowe, znalezienia różnych eksponatów i również przywozimy je tutaj do centrum. Mamy taką mini kopalnię w jednym z laboratoriów I tam dzieci mają nieprzebraną skarbnicę tego, czego chcą szukać, prawda? Jedne znajdują kawałki złota, inne znajdują na przykład kryształy górskie. One są tutaj u nas w okolicy, tylko trzeba umieć na to patrzeć, trzeba dziecku pokazać, gdzie to jest i zachęcić. Jeżeli chodzi o ofertę, która śni nam się po nocach, czyli chcielibyśmy zaprosić więcej szkół, które mogą do nas przychodzić na takie lekcje zamawiane, tematyczne. Jesteśmy w stanie przygotować z mężem szeroki wachlarz doświadczeń dotyczących programu zarówno szkoły podstawowej, gimnazjum, ale też szkół średnich. Jesteśmy od ponad 20 lat nauczycielami szkół średnich. Nie są nam obce programy nauczania, chociaż teraz po zmianie podstawy programowej zostało to znacznie ograniczone. I może tutaj jest nasza rola, żeby jakoś uzupełnić ten minus, prawda, ten deficyt, który się pojawia, bo naprawdę przedmioty przyrodnicze, one są bardzo jak gdyby zachęcające dla dzieci. Dzieci lubią te przedmioty, a potem pojawia się coś, co stwarza taką sytuację, że one się nie chcą tych przedmiotów uczyć. Uważają, że są za trudne, że są za suche, nieciekawe, a my pokazujemy im, że właśnie te przedmioty są najbardziej ciekawe i tłumaczą nas to, co wokół nas się dzieje. Ja powiem w ten sposób, że my w żaden sposób nie chcemy być konkurencją dla żadnej szkoły. Natomiast w szkole obowiązuje, tak jak wiemy, podstawa programowa i program nauczania. Nauczyciel go akceptuje, przyjmuje, no i musi się go trzymać. I tam nie ma czasu ani możliwości zainteresowania dzieci inną tematyką, chociaż zbliżoną do realizowanych zajęć. Jeżeli na jedną jednostkę lekcyjną przewidzianych jest 5 zagadnień, takich naprawdę dużych, no to żaden nauczyciel nie da rady przeprowadzić doświadczenia, które byłoby obok tego tematu, a to obok zawsze okazuje się jest najbardziej ciekawe. Kilka szkół nas już odwiedziło, kilka klas szkolnych, głównie ze szkoły podstawowej była klasa, były dwie klasy z gimnazjów, także te dzieci bardzo chętnie właśnie pracują tutaj na zajęciach i myślę, że to uzupełnienie jest cennym, jak gdyby cenną rzeczą, ponieważ nie każdy potrafi to zrobić. To nie jest prawda, że małe dziecko może być uczone przez nauczyciela dowolnej specjalności. To nie na tym polega. Dla małych dzieci muszą być fachowcy. Ktoś kiedyś powiedział, że w przedszkolach może uczyć ktokolwiek. To nie jest prawda. Właśnie w przedszkolach powinni być ludzie z najwyższym wykształceniem, bo jeżeli skrzywimy to dziecko, mówię w cudzysłowie oczywiście, na początku jego drogi, to potem już się tego nie odkręci.
Nie mieliśmy czasu takiego, żeby wejść i porozmawiać z dyrekcjami tak oficjalnie, prawda? Jakąś taką ofertę stworzyć, ale pracujemy nad tym. I myślę, że nie powinno być tutaj żadnego problemu, ponieważ, tak jak mówię, chcemy być uzupełnieniem, prawda? Czyli taką furtką, żeby nie trzeba jeździć na przykład, nie wiem, do Wrocławia, nie trzeba jeździć do Opola, nie trzeba gdziekolwiek z tą młodzieżą czy dziećmi wyjeżdżać, że tu na miejscu jesteśmy w stanie pokazać coś równie dobrego jak tam.
W dalszej części programu o Centrum Edukacyjnym będzie mówił małżonek pani Danuty, Ireneusz Czajkowski. Zostańcie z nami.